Rządzące Polską gangi zwane partiami politycznymi oszukują oczywiście wszystkich, w szczególności oszukują rolników. Rolnika się oszukuje, licząc, że będzie taki chytry. I mówi mu się, słuchaj chłopie, dostaniesz od nas tani kredyt. To ci z P S L u tak mówią. Jak rolnik ma trzydzieści hektarów, to może dostać trzydzieści milionów kredytu. Ile na tym zarobi? Kredyt trzeba oddać. Ale jak dostanie kredyt nie na trzydzieści procent, a na dziesięć procent, to zamiast dziewięciu milionów zapłaci trzy miliony. Zarobił tak naprawdę sześć milionów. Ale uwaga, przecież on musi orać. Jak kupuje ropę, czy olej napędowy na stacji benzynowej, to ona kosztuje dziesięć tysięcy sześćset. Ale ropa kosztuje tak naprawdę dwa tysiące sześćset. Reszta to są podatki. I od każdego litra rolnik płaci osiem tysięcy mniej więcej podatku. Następnie, jeżeli on musi jeździć po polu, orka ciężka, żniwa, on zużywa dziennie, bywa, że i osiemdziesiąt litrów oleju napędowego. Czyli płaci ukrytego podatku sześćset czterdzieści tysięcy dziennie. Czyli jeżeli ten traktor pracuje w ten sposób tylko przez sześćdziesiąt dni, nie więcej, tyle pracuje ciężko traktor, to zapłacił trzydzieści osiem milionów podatku. Tyle zapłacił ukrytego podatku, a państwo dało mu sześć milionów. Dało mu również bezpłatną szkołę. Na szkołę państwo daje około trzysta tysięcy na jedno dziecko w szkole gminnej. Czyli to jest trzy miliony rocznie. I okradło tego rolnika na trzydzieści osiem milionów, a dało mu szkołę za trzy miliony, czy za cztery niech będzie. Tak samo jeszcze dało mu załóżmy cztery miliony czy pięć za lekarza i w ten sposób ten rolnik został oszukany. Chciał być chytry i został oszukany. Ja się teraz pytam rolników, czy oni wolą mieć tanie kredyty, bezpłatną szkołę i bezpłatnego rzekomo lekarza, za którego i tak potem muszą dopłacać, czy też woleliby mieć po prostu tanie traktory, tanie nawozy i olej napędowy po dwa tysiące sześćset na stacjach. Ja bym dobrze radził, żeby każdy sobie policzył, a wtedy już nie da się oszukać. I nie będzie chciał mieć prezydenta, który mi da tanie kredyty albo da ochronę celną przed towarami zagranicznymi, tylko prezydenta, który spowoduje, że ropę będzie się kupowało tanio, że nawozy sztuczne będą o wiele tańsze, że traktory będą o wiele tańsze, co przy okazji pozwoli i Ursusowi wyjść z kryzysu. To jest naprawdę bardzo proste, tylko trzeba się pozbyć tych czerwonych pijawek z Warszawy.
Wybierz wolność, własność, sprawiedliwość. Wybierz Janusza Korwina Mikke.